Złożyliśmy na tablicy upamiętniającej tęże rocznicę kamienie jako symbol przemijania w kulturze żydowskiej, a także zapaliliśmy symboliczne znicze.
Nie jest to przypadkowe miejsce.
Zgadza się, bo tutaj od XVIII wieku aż do lat 70. XX wieku stała synagoga w naszym mieście. Niestety została wyburzona w latach 70. XX wieku. Kilka lat temu muzeum podjęło inicjatywę, aby upamiętnić to miejsce, a także nawiązać do historii Holokaustu, historii II wojny światowej.
Zapewne zima taka jak dziś. Niestety bardzo nieprzyjemny dzień dla społeczności żydowskiej. Spędzenie na placu na ulicy Świętokrzyskiej, na rynku pozostałych mieszkańców jeszcze chrzanowskiego getta i selekcja. Selekcja, czyli dzielenie ludności na tych, którzy jadą w jedną stronę do obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau i nie ma co ukrywać, na śmierć, i tych, którzy jeszcze nadają się do obozów pracy i być może tam mają jakąś szansę na przeżycie. Niektórzy zdołali się ukryć, więc poszukiwanie przez gestapo, przez policję niemiecką, przeszukiwanie bunkrów i wyciąganie tych, którzy się ukryli, jeszcze wyciąganie, więc policyjna łapanka trwająca przez kilka godzin. Czyli praktycznie likwidacja społeczności żydowskiej Chrzanowa. Ostatni dzień w historii tej społeczności, bo jak wiemy, przeżyli nieliczni i nieliczni tu powrócili.
Naszym obowiązkiem jest pamiętać, bo społeczeństwo, naród, który nie pamięta, nie chce pamiętać swojej historii, jest skazany na jej powtórkę, a do tego dopuścić nie możemy.